A lepiej nie lisz.
Bobby, mam nadzieję, że nie użyłeś przypadkiem pergaminu mistrza Edwarda.
No skądże? To by było...
Papier do pieczenia.
O.
Chyba powinieneś na to rzucić okiem.
Nic z tego nie rozumiem. Przed pieczeniem nie było tu nic napisane.
No tak! Przecież w bibliotece sok cytrynowy Edwarda.
Żartujesz?
Podczas wojny o niepodległość Ameryki szpiedzy pisali listy niewidzialnym atramentem, czyli sokiem cytrusowym, tak jak tutaj.
O, żeby papier był smaczny, gdyby go mieli schować przed wrogiem w ustach.
Nie no skąd, żeby po podgrzaniu sok się utlenił, zrobił brązowy i czytelny.
Wszyscy sądzili, że osobiste papiery Edwarda będą w dzienniku lub dokumentach.
Ale osobiste papiery to pergamin z monogramem, w który zawijał prowiant na wynos dla żołnierzy.
Ale dlaczego pisał niewidzialnym atramentem?
Hmm.
No co tam?
O czym pisze?
To chyba szczegółowe informacje o ruchach wojsk.
Chcesz powiedzieć, że wujek Edward był szpiegiem?
Na to wygląda.
Super!
Ale pisze o wojskach kolonistów, o armii amerykańskiej. Nie, Scooby, Fred i Bobby muszą wiedzieć. Bardzo mi przykro, ale te informacje mogłyby być przydatne jedynie dla jednych dowódców. Dla Brytyjczyków. Wasz wujek Edward rzeczywiście był szpiegiem podczas rewolucji. Nie donosił naszym, tylko Anglikom. Jeremiah Noseworthy ma rację. Mistrz Edward Dufle naprawdę był zdrajcą.
Na pewno zostawiłeś resztę arkuszy na blacie?
tak, Na pewno.
A więc ktoś je sprzątnął, gdy byliśmy zajęci.
Ale nikt niczego nie zauważył? Chwila, moment. Czy ktoś widział Scoobiego?
Albo Skipa Taylora?
Jednego z nich znaleźliśmy. Scooby, co robisz pod obrusem, stary psie?
Widziałeś może coś strasznego?
Może wyjdziesz i opowiesz nam o tym. Ze strachu nie może mówić.
Możesz nam to pokazać, Scooby? My wszyscy słuchaliśmy ustaleń Velmy w sprawie pergaminu. U, a wtedy ktoś wszedł.
Czerwony duch!
Duch ukradł pergamin, a potem z nim uciekł.
Otóż to.
Dobrze, że Scooby to pokazał, bo skierował nas na cenny trop. Scooby wszedł w mąkę, którą Bobby wcześniej rozsypał, ale tutaj jest więcej śladów.
To znaczy...
Że duch też zostawił ślady butów w mące.
Przecież duchy nie chodzą, fruwają.
No właśnie. Powiedzcie, ile znacie duchów, które noszą buty?
Ja nie znam żadnych duchów, wcale.
Ale na co my jeszcze czekamy? Idziemy tym tropem, nim ślady się zamażą.
Wiesz, szczypce tu nie pomogą.
Tak, prawda.
Fenkuł to znany środek przeciwko zjawiskom paranormalnym. Szczypce są tutaj bezużyteczne.
Ha! A widzisz?